Powiem króciutki komentarz na temat wspólnej listy, bo my w KOD-zie, w Komitecie Obrony Demokracji mamy duże naciski też naszych członków, żeby optować, czyli cisnąć was na tą wspólną listę. Natomiast może zrobiliśmy błąd, natomiast w zarządzie, bo jestem też w zarządzie głównym KOD-u, daliśmy wam wolną rękę, ale wierząc wam politykom, wierząc, że wy zrobicie dobrze, najlepiej, jak tylko się da. I mówimy, oni, oni to wiedzą, oni mają badania, oni mają sondaże, oni mają wewnętrzne badania, przecież oni ze sobą codziennie rozmawiają, na pewno zrobią tak, żeby było najlepiej. I nadal w to wierzymy. Może za, du- za duży ten kredyt zaufania, ale nadal w to wierzymy, że się dogadacie, bo ja nie widzę przeciwwskazań, mimo że dzisiaj Hołownia z P S L-em się spęczkowali, żebyście wy się spęczkowali i może wtedy y, będzie jeszcze fuzja, więc ktoś musiałby zacząć. Dobra, oni zaczęli, mi się to nie podoba, ale, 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 ale radzę, żeby y, y, i mam nadzieję, że wy o tym rozmawiacie. E, e, a teraz zadam pytanie, e, bo ja sobie myślę, pewnie nie tylko ja tak sobie myślę, że nawet jeżeli wygramy te wybory i przyjdzie, wróci demokracja, kiedy wygramy te wybory i wróci demokracja, to my nadal mamy społeczeństwo, które jest bardzo podatne na populizm i na wszystkie ataki na demokrację, czyli wystarczy, że przyjdzie kolejny Morawiecki czy inny i będziemy mieli podobnie.
Kiedy? Jeśli.
I, i moje pytanie, czy wy macie pomysł, bo ja w tym upatruję źródła, jak zmienić edukację, żebyśmy my, wy, my yy, edukowali yy, społeczeństwo, które jest bardziej obywatelskie, czy jakby społeczeństwo, które nie da sobie tak wcisnąć takiego kitu, jak nam teraz wciskają. Dziękuję bardzo.
I ja tylko a propos tych, że masz nadzieję na, na tą, że się spączkujemy, czyli wspólna lista wspólnych list.
Tak.
Tak, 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 tak można by tam, nie wiem, dobrze,
Okej. No to ładne. Czy wiecie co, to też, żeby była jasność, no jakby jedna koalicja jest już od jakiegoś czasu, tak? I tam też nam różni wróżyli, że się rozpadniemy, na razie się nie rozpadamy. Ja mówię o koalicji obywatelskiej. Ja naprawdę uważam, znaczy ja bardzo nie lubię mylenia Platformy Obywatelskiej z Koalicją Obywatelską. Ja rozumiem, że ludzie to robią, którzy się tam, nie wiem, za bardzo nie interesują polityką. Natomiast to naprawdę nie jest to samo. Znaczy wsadzanie do jednego wora Koalicji Obywatelskiej, a, a Platformy to są To, to, to mimo wszystko są dwa różne byty. Oczywiście, że przecież nie zaklinamy rzeczywistości i wiemy, że największym koalicjantem w ramach Koalicji Obywatelskiej jest Platforma i przecież nie mówimy, że Zieloni są więksi, bo jeszcze nie. <laughs> Tak, więc absolutnie tego nie ten. Natomiast y, Natomiast ja zaryzykuję tezę i uważam, że mam podstawę do takiej tezy, że gdyby nie obecność Zielonych, Basi Nowackiej i Nowoczesnej na przykład w ramach Koalicji Obywatelskiej, to Platforma by nie podjęła decyzji o, o, o legalnej aborcji i kilku innych decyzji by nie podjęła. I, i, i to wiecie, i to jest tak, i na przykład nie podjęłaby tematu w ogóle właśnie transformacji energetycznej. Nawet jeżeli tam są tarcia i nie, do, nie co do wszystkiego się zgadzamy, nie? Nie pod, i, i, to, i wiecie, i to naprawdę robi dobrze, że to nie jest sama Platforma, tylko że to jest Koalicja Obywatelska, więc, więc to nie jest tak, że to pierwsi, którzy się połączyli, to był pan Hołownia i pan Kosiniak-Kamysz. Co więcej, akurat na lewicy, no też przecież jest jakiś tam rodzaj e, koalicji, tak? Nawet nie jakiś tam, tylko po prostu jest rodzaj koalicji, bo przecież tam w ich skład wchodzą różne, różne partie lewicowe, e, a, no, a przecież wiemy, że nie zawsze tak było, bo przecież był moment, że lewica była rozdrobniona i też wiemy, jak to się skończyło w dwa tysiące piętnastym chociażby, tak? Więc, więc wiecie, no mówienie, że oni się pierwsi połączyli, no nie, no oni się teraz połączyli, ale, ale jakby te, te, tego typu koalicje to są, natomiast to jest oczywiście jeszcze za mało i tak jak mówisz, to, to powinno być po prostu się teraz te trzy rzeczy dołączyć ze sobą i, i po prostu pójść razem. No, dziękuję za to zaufanie w imieniu klasy politycznej, jakby przekażę dalej. Natomiast ja myślę, że jednak jak taka, wiecie, pozytywna <laughs> presja to do tych osób, które szczególnie właśnie nie są przekonane do idei wspólnej listy, to myślę, że jest mile widziana. Przynajmniej ja to tak czuję, że, że to jest inaczej, jak tylko ja mówię, a inaczej. Natomiast zobaczcie, jak ładnie szybko wyedukowałam obecnych na sali, że zaczęliśmy od jednej, a już wszyscy wiemy, że nie jedna, tylko wspólna. To, to już pójdzie w świat, już powiecie, każdy z was wyjdzie i powie czterem osobom i tak się buduje właśnie, tak wiecie, jak w garnkach Zeptera, tak my tutaj budujemy <laughs> nową siłę. Chwila, odpowiem jeszcze na pytanie o edukację.
Edukacja.
Znaczy, pani powiedziała ważną rzecz, ale ja myślę, że w ogóle podwójnie ważną rzecz, bo pani powiedziała, że my potem, że trzeba będzie poodkręcać tyle rzeczy, ale zostaniemy w Polsce, y, gdzie są ludzie bardzo podatni na manipulacje, na fake newsy. Co więcej, my zostaniemy, znaczy my po wyborach, jeżeli opozycja, strona demokratyczna, to jest kolejna rzecz, której się właśnie próbuję nauczyć i też zachęcam was do nauczenia. Nie mówmy opozycja, bo już za pół roku ją nie będziemy, tylko właśnie strona demokratyczna. E, więc właśnie która strona demokratyczna y, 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 przejmie i będzie bardzo dużo rzeczy do zrobienia, natomiast no, też nie oszukujmy się, y, będziemy żyć dalej w Polsce, gdzie dużo elektorat będzie miała partia Prawo i Sprawiedliwość, tak? Przecież oni nie znikną, oni nie wyparują.
E, I teraz to, to też jest...
Wyparują, wyparują.
Słucham?
Wystarczy telewizję przejąć.
E, ale no właśnie, to jest, ale no nie, oczywiście, że polityka, nie, nie, no tak, no dobra, no słuchajcie, no telewizja, tak, trzeba będzie odkłamywać te fake newsy, te, te osiem lat szczucia na opozycję, na Tuska, na Trzaskowskiego i tam na kilku innych, ale e, to jest w ogóle wszystko ustawami i, i to wszystko trzeba będzie odkręcać i też zajmie trochę czasu, ale chodzi mi o to, że to jest, wiecie, to też jest taki wybór, jak w ogóle tę Polskę spróbować posklejać, nie?
Wyłączyć.
I, i to, i tu właśnie ja myślę, że ta, ta edukacja i to będzie taka praca bardzo y, organiczna i ja się obawiam, że dużo trudniejsza niż nawet przeprowadzenie tego na poziomie legislacyjnym, bo to wymaga zmiany mentalności. Bo jak, jeżeli ja dzisiaj rano widzę filmik, w którym Polak y, w niemieckim Lidlu ma jakąś aplikację do skanowania produktów z robakami, niemiecką aplikację do skanowania produktów z robakami i on po kolei sobie sprawdza słodycze, oczywiście to tam wcześniej sobie to już zgooglował, już wie, które słodycze wybrać i tam pokazuje, że dany produkt, tam jakaś czekolada Milki, coś tam, coś tam, coś tam ma y, robaki. No ale o co chodzi? Chodzi o to, że tam są te, ten barwnik z czerwi, który jest od kilkudziesięciu lat dodawany, nie? Znaczy w ogóle to jak świat światem, to te czerwie tam skorzystaliśmy z barwników, bo przecież kiedyś nie było chemicznych barwników, to ludzie korzystali z roślin, z owadów z, i, i tak dalej, i tak dalej. I teraz, ale zobaczcie ten poziom jakby manipulacji y, faktami, tak? Znaczy to nie jest tak, że tam ten barwnik z czerwi jest od tygodnia, tylko on jest tam od iluś lat, a tutaj jest po prostu e, to tak zmanipulowane, że służy do propagandy, że tam przecież będziemy zaraz jeść robaki, co w ogóle jest zarzucanie akurat lewicowym środowiskom, że będą jeść robaki, gdzie duża część lewicowych środowisk jest wegetarianami, już jest samo w sobie w ogóle jakieś tam sprzeczności, nie? No to i wegetarianie po prostu nie jedzą żadnych zwierząt, ani dużych, ani małych, więc dlaczego mieliby jeść robaki? E, więc <laughs> Marek, jesz zjadłbyś, no nie zjadłbyś, bo jesteś wegetarianinem.
Oj tam, oj, kiedy, kiedy jeszcze, ja, kiedy jeszcze byłem mięsożercą, jak niektórzy mówią, to wtedy też robaków nie jadłem.
To... Okej, okej.
Więc...
No ale mówię, no więc wiecie, to jest na iluś poziomach y, pewna manipulacja i, i y, znaczy ja tutaj jestem umiarkowaną optymistką. Oczywiście uważam, że to się da zrobić poprzez taką właśnie pracę u podstaw i, i takie odkłamywanie tej pisowskiej rzeczywistości, natomiast to jest praca na lata. To ja tu nie mam wątpliwości, że to jest praca na lata. Natomiast, żeby nie popadać właśnie w jakiś taki pesymizm, to bym powiedziała, że jeżeli udało się jednak dużą część społeczeństwa nauczyć sprzątać po swoich psach, to możemy sobie poradzić ze wszystkim. <laughs> Bo to, słuchajcie, to by się nie śniło w dniu świra, nie? Że może to się zmienić. Oczywiście nie jest idealnie, bo, bo mogłoby być tak jeszcze lepiej, ale jednak się udało, więc, bo, bo widzimy różnicę tam w przeciągu ostatnich dwudziestu lat, więc
Zwłaszcza na przednówku.
tak, więc to jest... <laughs> No tak, tak, ale, ale mówię, więc wydaje mi się, że tutaj to jest ta droga do takiej, no do takiej niestety, no takiej pracy, zmiany mentalności. Oczywiście jak telewizja się zmieni, to będzie mm, będzie prościej, no bo nie będzie takiego, takiego jadu sączonego w miliony osób, które nie mają dostępu do innego źródła informacji. Nie? To, to jest bardzo smutne i to jest natychmiast do zmiany.